Witam Państwa. W tej serii filmów instruktażowych dowiedzą się Państwo, jak korzystać z platform transakcyjnych oferowanych przez Xtrade Brokers. W tym odcinku dowiemy się, jak korzystać z platformy X T B Web Trader. Aby z niej skorzystać, należy wejść na stronę internetową w w w kropka x t b kropka p l, a następnie w zakładce X T B Web Trader wybrać rachunek rzeczywisty bądź też rachunek demo w celu przetestowania platformy. Po kliknięciu otworzy nam się nowe okno przeglądarki, w którym wpisujemy nasze I D, a także hasło. Klikamy Login. Dzięki platformie X T B Web Trader mają Państwo dostęp do swojego konta w dowolnym miejscu, gdyż potrzebujemy jedynie przeglądarki internetowej bez instalowania aplikacji zewnętrznych. Po zalogowaniu mamy już dostęp do naszej platformy. W jej lewym górnym rogu znajduje się lista symboli, czyli instrumentów finansowych oferowanych przez Xtrade Brokers. Zostały one podzielone na foldery Forex, Commodities, czyli towary i surowce, indeksy giełdowe, Equities, czyli akcje, a także E T F-y. Mamy również możliwość stworzenia własnego folderu, klikając w plus, utwórz nową zakładkę. Na dole platformy znajduje się okno z otwartymi pozycjami, zleceniami oczekującymi, a także historią transakcji, którą możemy pobierać bądź też drukować. W prawym dolnym rogu platformy mamy dostęp do wiadomości ze świata finansów, które dostarcza nam Dow Jones Newswires. Obok mamy również dostęp do kalendarza makroekonomicznego, w którym są publikowane codziennie nowe dane. W taki oto sposób prezentują się podstawowe funkcje platformy X T B Web Trader.